Pierwsza kolejka zimowej edycji Ligi Fanów, ze mną Marcin Borowiecki, kapitan Niagary United. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Marcin, no na początek się Ciebie zapytam, bo jesteście tutaj debiutantami na Lidze Fanów, więc takie pytanie odnośnie, no jak tutaj, jak tutaj wygląda, no bo to troszeczkę inna liga, bardziej zorganizowana, jakie są odczucia Twoje? Być może już drużyna też się podzieliła z takimi pierwszymi wrażeniami właśnie z pierwszej kolejki.
Nie, jest rewelacyjnie, jesteśmy bardzo zadowoleni. Cała organizacja, otoczka, trzy mecze równocześnie, przypomina to rozgrywki nocne, gdzie, gdzie też poziom organizacyjny stoi na najwyższym poziomie. Sędziowie, mieliśmy szczęście, no nie będziemy narzekać na sędziego, sędziowie dzisiaj dopisali, więc jesteśmy zadowoleni.
Dobrze, powiedz mi, czy ten dzisiejszy, dzisiejszy mecz, jak to wyglądało z, z, z Twojej perspektywy, no bo wyrównany, wydaje mi się, że z jednym z faworytów do zwycięstwa w drugiej lidze, bo K S Czarni, no to też drużyna złożona z osób z Prostrowi, która w tamtym roku wygrała drugą ligę.
E, nie będę ukrywał, że sami jesteśmy zaskoczeni końcowym rezultatem, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać.
Liczyliście na porażkę?
E, chcieliśmy sprawić niespodziankę, ale od początku mecz się układał bardzo dobrze. Sami nie wiedzieliśmy, czego się po, po sobie spodziewać. W zasadzie zebraliśmy się pierwszy raz po miesięcznej zimowej przerwie. Nakreśliliśmy sobie cele i stwierdziliśmy, że zobaczymy, jak to będzie. Udawało się konsekwentnie realizować plan. E, jakość piłkarska, nie ukrywajmy, była po stronie rywali. Gdzieś tam staraliśmy się głównie reagować, neutralizować ich, ich zalety. Wychodziło bardzo dobrze. W zasadzie przez czterdzieści dziewięć minut meczu e, wszystko posypało się w ostatniej minucie, więc mecz skończył się remisem. E, na końcu też, no cóż, udzieliły się emocje obu drużynom. E, w zasadzie pod koniec dominowały e, faule, kartki. E, każda drużyna miała karnego, niestety. My swojego nie wykorzystaliśmy, oni wykorzystali i udało im się zremisować to spotkanie.
No czyli tak, czyli dużo, dużo emocji, czyli to, co jest najfajniejsze chyba w takiej rywalizacji gdzieś między, między drużynami. E, wspomniałeś o celach. Właśnie jakie cele postawiła sobie Niagara United w tej drugiej lidze?
E, totalnie nie mamy żadnych, żadnych założeń, w nic nie celujemy, chcemy, koncentrujemy się zawsze na najbliższym meczu.
Na najbliższym skoku.
Tak, chcemy, chcemy, tak, e, chce, dwie, dwie dobre połowy zagrać.
<laughs>
E, zobaczymy, co to da. Chcemy zbierać, punktować. Dzisiaj udało się zapunktować, tak jak mówisz, z faworytem. Nie robiliśmy nawet rozeznania. Usłyszałem od ciebie, że to są jedni z faworytów. Stwierdziliśmy, że trzeba się zaprezentować jak najlepiej na ich tle. Zobaczymy, co przyniosą kolejne mecze.
Wiemy też, że byłeś niedawno w Stanach Zjednoczonych. Czy udało się zrobić jakiś research i czy ze współpracującej z wami Niagara United Club, zespołem z, spod wodospadu Niagara, coś, będą jakieś transfery, coś się szykuje?
E, szukaliśmy wzmocnień, mamy tam swojego szpiega, skauta, który wyjechał na jakiś czas. Mamy nadzieję, że niedługo z powrotem do nas dołączy. Jeden z najbardziej bramkostrzelnych zawodników. No niestety, oni tam grają, znają trochę inną piłkę, wygląda trochę inaczej, jest bardziej jajowata niestety. Do, do naszej piłki ciężko znaleźć tam graczy.
To już dzięki śliczne i co, życzę powodzenia w drugiej kolejce.
Dzięki, dzięki.